W tym odcinku zobaczymy, jak powstaje suchy lód. Zaczynamy! Suchy lód ma zastosowanie w miejscach, gdzie nie ma dostępu do źródeł energii, a konieczne jest utrzymanie bardzo niskiej temperatury. Szczególnie w cateringu, a także podczas transportu chłodzonej i mrożonej żywności, czy materiałów wrażliwych na zmiany temperatur lub wymagających utrzymania stałej, niskiej temperatury. Tak jest w przypadku transportu szczepionek i innych preparatów farmaceutycznych. Czym jest suchy lód? To nic innego jak dwutlenek węgla w stanie stałym.
Najważniejszą właściwością suchego lodu jest sublimacja w gaz bez ciekłej pozostałości. Suchy lód sublimuje, nie pozostawiając ciekłego osadu. Lód jest produktem naturalnym, bez smaku, bez zapachu. Dzięki tym właściwościom suchy lód znajduje zastosowanie w wielu gałęziach przemysłowych, począwszy od przemysłu spożywczego, po przemysł przetwórczy, transportowy, logistyczny, farmaceutyczny czy technologiczny.
Żeby zobaczyć, jak jest produkowany, odwiedziliśmy Włocławek, gdzie znajduje się zakład jednego z czołowych producentów suchego lodu na świecie, firmy Air Products. Surowcem potrzebnym do produkcji jest ciekły dwutlenek węgla. Do zakładu przekazywany jest za pomocą rurociągu.
Gaz surowy, z którego powstaje ciekły dwutlenek węgla, powstaje w różnych procesach chemicznych, takich jak produkcja bioetanolu, biogazu i amoniaku. W naszych instalacjach wykorzystujemy ten ostatni gaz z produkcji amoniaku. Jest on u nas sprężany, oczyszczany i skraplany, a następnie magazynowany w zbiornikach w ciśnieniu piętnastu bar.
Odbywa się to w tej instalacji. Zbiorniki, w których przechowywany jest oczyszczony, ciekły dwutlenek węgla, mają łączną zdolność magazynową dwa tysiące sześćset ton. Już w tej postaci produkt przekazywany jest klientom. Jego transport odbywa się w specjalnie do tego przystosowanych cysternach. My jednak idziemy dalej za procesem produkcyjnym. Ze zbiorników magazynowych ciekły dwutlenek węgla jest przesyłany rurociągiem do hali produkcji, gdzie znajdują się maszyny wytwarzające suchy lód. Ze względu na właściwości duszące dwutlenku węgla, wszystkie pomieszczenia muszą być monitorowane i kontrolowane pod kątem stężenia C O dwa. Pomieszczenia są dodatkowo wentylowane. Pracownicy wyposażeni są w okulary, rękawice, osobiste detektory. Kontenery, w których zostanie umieszczony suchy lód, przed procesem są dokładnie myte.
Podczas gdy ciekły dwutlenek węgla w zbiorniku jest utrzymywany pod stałym ciśnieniem czternastu do piętnastu barów i ma temperaturę około minus trzydziestu stopni Celsjusza, to po jego wstrzyknięciu do maszyn wytwarzających suchy lód następuje obniżenie ciśnienia do około pięciu barów. W takich warunkach wytwarza się śnieg, który w cylindrze za pomocą tłoka zostaje sprasowany pod ciśnieniem około trzystu barów, tak aby uzyskać końcowy produkt. Temperatura wytworzonego lodu to minus siedemdziesiąt osiem i pół stopnia Celsjusza. W zakładzie Air Products we Włocławku suchy lód produkowany jest w trzech postaciach: granulatów w dwóch gramaturach, plastrów i bloków. Widzimy, jak do pojemnika termoizolacyjnego zsypywany jest granulat o średnicy szesnastu milimetrów. Na tej maszynie z kolei produkowane są bloki. Waga każdego z nich wynosi około trzech kilogramów. W zakładzie produkowany jest również granulat o średnicy trzech milimetrów. Może stanowić produkt gotowy lub półprodukt, z którego powstają plastry suchego lodu o wadze około kilograma. Odbywa się to na tej linii, gdzie granulat prasowany jest do postaci plastrów. Dalej taśmociągiem produkt transportowany jest do pakowania. Próbki suchego lodu przechodzą określone badania w laboratorium. Są ważone, mierzone, sprawdzany jest ich smak i zapach. Przeprowadzana jest analiza zawartości oleju. Wyprodukowany suchy lód umieszczany jest w zaplombowanych izotermicznych kontenerach i dystrybuowany do odbiorców w całej Polsce.